Guten Morgen, hallo, seid ihr bereit? Jesteście gotowi? Zapraszam Was do obejrzenia piętnastego odcinka z serii Niemiecki w dziesięć minut. Przed Wami, przed nami właśnie dziesięć nowych, jakże ciekawych słówek. Alles, wszystko.
Alles, wszystko.
Geben, dawać i odmiana ich gebe, du gibst.
Geben, dawać, ich gebe, du gibst. Ja daję, ty dajesz.
Es gibt, jest, są.
Es gibt, jest, są.
Hören, słuchać.
Hören, słuchać.
Ihnen, mit ihnen, zu ihnen. Panu, pani, państwu, mit ihnen. Z panią, z panem, z państwem, zu ihnen, do pana, do pani, do pań, do panów, do państwa. Wszystkie formy grzecznościowe.
Ihnen, mit ihnen, zu ihnen. Panu, pani, z panem, z panią, do pana, do pani.
Ihnen, pisane małą literą teraz, im, mit ihnen, z nimi, zu ihnen, do nich.
Ihnen, mit ihnen, zu ihnen. Im, z nimi, do nich.
Machen, robić.
Machen, robić.
Nehmen, er nimmt, brać, on bierze.
Nehmen, er nimmt. Brać, on bierze.
Mitnehmen, brać ze sobą.
Mitnehmen, brać ze sobą.
Nichts, nic.
Nichts, nic.
Ob, czy.
Ob, czy.
Reisen, die Reise, die Reisen. Podróżować, podróż, podróże.
Reisen, die Reise, die Reisen. Podróżować, podróż, podróże.
Wünschen, życzyć. Der Wunsch, die Wünsche. Życzenie, życzenia.
Wünschen, życzyć, der Wunsch, die Wünsche. Życzenie, życzenia.
Powtórz poprawnie, a dowiesz się, co powiedziałeś. Weißt du, was ich mir wünsche?
Weißt du, was ich mir wünsche?
Mit wem reist du?
Mit wem reist du?
Der Wunsch.
Der Wunsch.
Ihnen.
Ihnen.
Mit ihnen.
Mit ihnen.
Gib mir das.
Gib mir das.
Ist das dein Wunsch?
Ist das dein Wunsch?
Hörst du mich?
Hörst du mich?
Wünschen.
Wünschen.
Fährst du mit ihnen?
Fährst du mit ihnen?
Nichts zu danken.
Nichts zu danken.
Ich weiß nicht, ob.
Ich weiß nicht, ob.
Alles geben.
Alles geben.
Was machst du hier?
Was machst du hier?
Was gibst du mir?
Was gibst du mir?
Die Reise.
Die Reise.
Heute komme ich zu Ihnen.
Heute komme ich zu Ihnen.
Ich nehme nichts.
Ich nehme nichts.
Was nimmst du mit?
Was nimmst du mit?
Ich danke Ihnen für das neue Auto.
Ich danke Ihnen für das neue Auto.
Ich mache alles für dich.
Ich mache alles für dich.
Słuchaj, powtarzaj, przetłumacz. Alles to
Alles, wszystko.
geben,
Geben, dawać.
ich gebe, du gibst,
Ich gebe, du gibst. Ja daję, ty dajesz.
es gibt.
Es gibt, jest, są.
Hören.
Hören, słuchać.
Ihnen,
Ihnen, panu, pani.
mit ihnen,
Mit ihnen, z panem, z panią.
zu ihnen.
Zu ihnen, do pana, do pani.
I teraz małą literą pisane. Ihnen,
Ihnen, im.
mit ihnen,
Mit ihnen, z nimi.
zu ihnen.
Zu ihnen, do nich.
Machen,
Machen, robić.
nehmen, er nimmt,
Nehmen, er nimmt. Brać, on bierze.
mitnehmen.
Mitnehmen, brać ze sobą.
Nichts.
Nichts, nic.
Ob,
Ob, czy.
reisen.
Reisen, podróżować.
Die Reise, die Reisen.
Die Reise, die Reisen, podróż, podróże.
Wünschen.
Wünschen, życzyć.
Der Wunsch, die Wünsche.
Der Wunsch, die Wünsche, życzenie, życzenia.
Was für Fragen sind das? Jakie to są pytania? Zwróć uwagę, że masz materiał leksykalny rozdzielony myślnikami i tylko wyrazy napisane na biało, czyli początek i koniec, są we właściwym miejscu. Pozostałe elementy trzeba ułożyć tak, by powstało pytanie lub zdanie twierdzące.
Was geben Sie mir für meine Arbeit? Wie geht es Ihnen? Nehmen Sie mich mit? Weißt du, ob er sie liebt? Sag mir, ob du auch ein Kind hast. Wann machst du die Reise? Gehst du zu ihnen? Ist das schon alles für heute?
A teraz ja powiem te same zdania, a ty powiesz, co to znaczy. Was geben Sie mir für meine Arbeit?
Co da mi pani za moją pracę?
Wie geht es Ihnen?
Co u pani słychać?
Nehmen Sie mich mit?
Czy pani mnie ze sobą weźmie?
Weißt du, ob er sie liebt?
Wiesz, czy on ją kocha?
Sag mir, ob du auch ein Kind hast.
Powiedz mi, czy też masz dziecko.
Wann machst du die Reise?
Kiedy zrobisz tę podróż?
Gehst du zu ihnen?
Idziesz do nich?
Ist das schon alles für heute?
Czy to już wszystko na dzisiaj?
Rozumiesz? Potrafisz przetłumaczyć? Wszystko to
Alles.
dawać, ja daję, ty dajesz.
Geben, ich gebe, du gibst.
Jest, są.
Es gibt.
Słuchać.
Hören.
Panu, pani, z panem, z panią i wiemy, że to jest do, również do innych form grzecznościowych.
Ihnen, mit ihnen, zu ihnen.
Im, z nimi i do nich.
Ihnen, mit ihnen, zu ihnen.
Robić.
Machen.
Brać.
Nehmen.
On bierze i brać ze sobą.
Er nimmt, mitnehmen.
Nic.
Nichts.
Czy.
Ob.
Podróżować, podróż.
Reisen, die Reise, die Reisen.
Życzyć.
Wünschen.
Życzenie.
Der Wunsch, die Wünsche.
A teraz pomyśl, jakich elementów brakuje. Co chcesz teraz zrobić?
Was willst du jetzt machen?
Co tutaj jest?
Was gibt es hier?
Kto pani pomoże?
Wer hilft Ihnen?
Wiesz już, czy ona przyjdzie?
Weißt du schon, ob sie kommt?
Życzę panu wszystkiego dobrego.
Ich wünsche Ihnen alles Gute.
Daj mi proszę Twoją komórkę.
Gib mir bitte dein Handy.
Czy ma Pani jeszcze jakieś życzenie?
Haben Sie noch einen Wunsch?
To wszystko na dzisiaj.
Das ist alles für heute.
Zanim się przekonasz, że poznałeś dziesięć następnych słówek, przypominam, że bawimy się wspólnie na Facebooku w grupie Niemiecki w szkole. Wszystko to
Alles.
dawać, ja daję, ty dajesz.
Geben, ich gebe, du gibst.
Jest, są.
Es gibt.
Słuchać.
Hören.
Panu, pani, z panem, z panią, do pana, do pani. To
Ihnen, mit ihnen, zu ihnen.
im, z nimi, do nich.
Ihnen, mit ihnen, zu ihnen.
Robić.
Machen.
Brać, on bierze, brać ze sobą.
Nehmen, er nimmt, mitnehmen.
Nic.
Nichts.
Czy.
Ob.
Podróżować, podróż.
Reisen, die Reise, die Reisen.
Życzyć.
Wünschen.
Życzenie.
Der Wunsch, die Wünsche.
I moi najmilsi, zanim się z Wami pożegnam, to podpowiem, że możecie na tym etapie obejrzeć prezentację z serii Deutsch Problemlos na temat czasowników modalnych. I druga propozycja, pojawiło się słówko ob, czyli czy, i też jest prezentacja dotycząca tego słówka w serii odcinków Angielski to mus, niemiecki twój plus. Polecam prezentację ze względu na fakt, że ob zmienia kolejność w zdaniu. Auf Wiederhören!
Tschüss.